Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Partnerem tej serii jest marka Quaro, czyli hamulce i elementy zawieszenia do Twojego samochodu. Poniedziałek, więc tradycyjnie jedziemy do Piotrka i jedziemy zobaczyć, co się dzieje z Mercedesem, ale powiem Wam, że trochę się martwię i trochę się boję, żeby tam dojechać. Dlaczego? Bo mieliśmy nie ruszać pewnych elementów, a okazuje się, że właściwie cały silnik rozebrany jest w pył. Co się dzieje i dlaczego jest rozebrane? Tego jeszcze nie wiem i Piotrek mi o tym nie powiedział, więc dlatego zastanawiam się, czy warto tam dojechać. No dobra, ale umówiliśmy się, że w poniedziałki jedziemy. Wiem, brzmi drogo rozebrany silnik, no ale spróbujemy. Więc jedziemy do Piotrka. A jak już mówimy, że brzmi drogo, to niech zabrzmi tanio, czyli ubezpieczenie OC. Przynajmniej na tym można zaoszczędzić, bo wchodzicie w link, który znajduje się pod spodem, klikacie, macie od razu porównywarkę Mubi, czyli porównywarkę różnych ubezpieczycieli, patrzycie, gdzie jest najtaniej, wpisujecie dane swojego samochodu, a od tej kwoty i tak jeszcze 150 zł wróci na wasze konto. I sami dostaniecie również taki magiczny, magiczny link, gdzie po 5 dych może wrócić na wasze konto, jeżeli ktoś skorzysta z waszego linku. Boję się, że ta kwota może nie wytrzymać tej naprawy. Ale wy zaoszczędzicie. Ty wyciszasz codziennie rano <laughs> ten telefon.
Nie, no to tak jest, no. Nie będę ze słuchawką chodził w uchu, bo nie lubię, a <clears throat> znaczy, najlepiej pisać, no. Ty to dobrze wiesz.
Pisać SMS-y.
Tak.
Ale i tak nie odczytujesz.
Nie no, wieczorem odczytuję.
No wieczorem o 24. <laughs> A to jest twój pomysł, na 65.
Ale...
Znaczy wszystko się zgadza. W sumie 12 cylindrów.
Nie, to jest inny pomysł, ale to jest twoja ulubiona rzecz, zobacz, o.
Ale zobacz, ale byłoby, miałbyś napęd na 4 koła. Znaczy ja bym miał.
Zobacz, jakie są tuleje, to takie... To ten twój styl tulei.
Wiesz co? To naprawdę.
No, ale ten... Nie dostarałem 112, ale...
Jeden do bagażnika, jeden do przodu, 12 cylindrów w sumie. Napęd na tył, napęd na przód, jak Citroen 2CV.
No. Ale to już...
Ten wiesz który? Sahara on się nazywał, że odpalałeś go z jednej strony jednym kluczykiem, odpalałeś go drugim kluczykiem i odpalał najpierw dwa cylindry z przodu, dwa cylindry z tyłu i to wszystko było połączone na lineczce, dwa gaźniczki, wiesz, i jak wkłada...
Wiem, było coś takiego. Idealny synchro, nie?
Nie pamiętam, jak to było ze skrzyniami biegów tam rozwiązane. Znając Francuzów, to nie mogło być <laughs> nie jakoś, jakieś, że to była 2CV, która jeździła po piaskach pustyni, bo miała napęd na 4 koła.
Na pewno jakoś prosto. Jakoś w oczywisty sposób.
No, taki najprostszy w sumie, nie?
Tak, tak, tak. Martwi mnie to. Bardzo.
No już widzę, że jesteś jakiś zmieszany.
Ale nie, bo jakby z jednej strony pomyślałem sobie, że jak przykryłeś czerwonym płachtą, to będzie jak trochę premiera samochodowa w Genewie, wiesz, że chcesz mi odsłonić coś pięknego.
Nie!
A z drugiej strony...
No mogę ci odsłonić.
Ale dlaczego ty zdjąłeś tą głowicę? Miałeś tego nie zdejmować.
Słuchaj, wiesz co? Pomyliłem się.
No super.
No bo ja chciałem tu uszczelnić, prawda?
Tak.
Ale totalnie zapomniałem o tym, że tu ja powiedziałem, że to uszczelnię, a potem przecież się okazuje, że tu trzeba głowicę ściągać, żeby to uszczelnić, bo blokują dojście do śrub, blokują w tym miejscu głowicę.
Okej, ale to nie jest nic.
Tutaj, tak? To wszystko blokuje.
Okej. Okej. Czyli nie ma nic strasznego.
I mieliśmy nie otwierać, a żeśmy wzięli i otworzyli.
Dobra.
Ale to ma swoje plusy, bo zobacz, mamy dużo nagaru, tego, który pozostał po oleju. Zobacz, jak te tłoki wyglądają.
Tak.
Strasznie to wygląda, czyli strasznie. No, tak właśnie wygląda po oleju, tak wyglądają tłoki po oleju, jak się dostawało ten olej do układu do ładowania.
On by się i tak nie wyczyściły te tłoki.
On i tak by się tak dobrze nie wyczyścił, a trzeba pamiętać o tym, że jakieś tam zapłony żarowe i inne dziwne rzeczy mogą się przy tej okazji dziać.
Co to są za Co to są za tuleje?
Łącząc to. To jest alusil.
To jest alusil, tak?
To jest alusil.
Wiesz, ja miałem do czynienia zawsze z zajechanym alusilem, więc nie znam takiego widoku, no.
No, takiego jeszcze nie widziałeś, co? Ale powiem Ci, że ładny. Bardzo ładny.
Ale on jest tak jak ceramika w ogóle.
Bo to tak wygląda. To technologia produkcji tego, nie chciałbym skłamać, ale tak coś nie coś, co o tym wiem, no to wygląda tak, że w procesach jakoś tam elektrochemicznych oni kryształki tego krzemu z samego materiału, czyli z bloku aluminiowego, wywlekają, mówiąc tak bardzo, że tak powiem, prosto na wierzch i tworzy się właśnie taka twarda warstwa odporna na...
Znaczy twarda jak twarda, no jakby to...
No ona jest bardzo wytrzymała. Ona jest bardzo wytrzymała i 90% uszkodzeń to jest przegrzanie, bo wtedy wiadomo, te pasowanie się zmienia i dostaje to po tyłku. Jakieś tam nieszczelności typu piach w układzie dolotowym i zmiana świec.
Mhm.
O, tamten pacjent to jest po zmianie świec. Kawałek świecy dostał się do...
Ale że kawałek świecy się złamał. Dobra.
I potem są takie historie, nie?
No dobra, no ale to nie ma dramatu z tym.
No tu się, jak to się wszystko wyczyści, to będzie ekstra, będzie super.
Nie no, baja. No dobra, ale tak czy, ale głowicę i tak musimy teraz już splanować.
No.
Liznąć.
Słuchaj, generalnie ja jestem zwolennikiem nielizania głowic.
Tak czy nie? Naprawdę?
No, trochę może być gorzko, ale ten...
Serio? No ale gorzko to może być jak się liże, ale...
Słuchaj, no <laughs> powiem ci tak.
To nie było nigdy planowane. Jesteśmy pierwszymi osobami, które tutaj otworzyły ten silnik.
Które otworzyły ten motor. To jest dobry znak.
Można ewentualnie to zabielić tak minimalnie, żeby uniknąć, wiesz, pozbyć się wszystkich zanieczyszczeń. Chociaż przykłada się linią, sprawdza się płaszczyzny i jeśli tego głowica nie wymaga, to się to po prostu czyści i składa, tak? Ale jak komuś się nie chce czyścić, to może to po prostu zabielić tą głowicę. To też tak się da. Ale w związku z tym, że są duże nagary na zaworach, tu wydechowe, z tego co pamiętam, to są w ogóle zawory sodowe, czyli wiesz, wypełnione w środku sodem
Mhm.
metalicznym. Więc to trzeba wszystko, wiesz, poczyścić, przygotować i tak dalej. I oczywiście przy takim ruchu pojawia się od razu no, kawałki odmy. Też takie o.
Super, no.
Więc z dwojga złego dobrze wyszło, żeśmy to rozebrali. Ogólnie sam silnik, tak pochylę to tylko, żeby nie dotknęły zawory. Sam silnik wygląda bardzo ładnie.
Ale to super wygląda, no.
Tu nie ma żadnych śladów, wiesz, ani przytarcia, ani... No, nie jeden by chciał, żeby jego silnik tak wyglądał po 200 tysiącach, tak? To jest 120,
No tam 100 chyba jest 8 tysięcy mil, tak? Tam jest, czyli niespełna
160, tak, 165, jak już będziemy tacy ten.
coś takiego, no.
No nie jeden by chciał, żeby jego silnik tak wyglądał.
Wałki są i wszystko jest dedykowane do tego motoru, to jest AMG-owe, tak?
AMG. Mhm.
Jakby to nie jest żadna... Okej.
Więc dziś zabieracie głowicę i sprzęgło hydrokinetyczne.
Czyli zabieramy dzisiaj głowicę do liźnięcia.
No do liźnięcia, no do czyszczenia, do pomierzenia, do sprawdzenia. Już jak mamy to zdjęte, to niech kompetentna osoba się tym zajmie i niech to wszystko sobie po swojemu sprawdzi.
Tak wolisz.
Dałem specjalnie z wałkami, z popychaczami, bo jeżeli chodzi o... Jeżeli się okaże, że będzie trzeba coś robić z gniazdami, je na przykład frezować, no to wtedy zawór się wpuszcza, to wtedy trzeba odpowiednią jego wartość ściąć, zeszlifować trzonek zaworu. No a jak są popychacze, to wiemy mniej więcej, w jakim zakresie teraz to pracuje.
Mhm. Mhm. No dobrze. A teraz tak, ten pomysł na to sprzęgło jeszcze mieliśmy jakiś? Mieliśmy.
No jest cały czas aktualny.
Dobra. Dobra. No dobra.
Na pocieszenie Ci powiem jedną rzecz, bo no, wstępną listę części już dostałeś.
To tak, część rzeczy jest niedostępna, część rzeczy będziemy musieli kombinować.
Co potrzeba? Ja, kombinowanie to nasza specjalność.
Część rzeczy... No dokładnie, <laughs> więc wiesz, więc część rzeczy jest wycofanych.
Łańcuch, przepraszam, że przerwę, łańcuch 18 stopni wyciągnięcia. Też go wymienimy.
Mhm.
Nie jest to mega dużo, nie jest to mega mało przy tej długości.
Jak mamy już...
Tu delikatnie widać, że ten ślizg też wyrobiony. No po prostu tak wygląda na 160 tysięcy.
No wiesz, jak mamy już wszystko wyciągnięte na zewnątrz, no to byłoby skandalem, gdybyście tego nie zrobili. No to jest, to tak działa.
Dokładnie.
No dobra, to jaki jest twój plan działania teraz?
Oddaję wam wszystko i mam chwilę spokoju.
Nie, co ty w życiu?
Nie? To tak nie działa?
<laughs> Nie, to tak nie działa. Masz, poczekaj, tam stoi tak. Tam stoi budyń za rogiem.
Budyń to już jest zrobiony w ogóle. Przestań, ja już nim zrobiłem 5000 kilometrów zrobiłem budyniem od tamtego czasu.
Ale
Naprawdę.
twoja żona ostatnio wrzuciła jakieś zdjęcie, że jeździła nim jako służbowym.
Musiała chwilę nim pojeździć, ale ja po prostu teraz jestem w takiej symbiozie z budyniem, że zrobiłem radio, zrobiłem klimatyzację, bo znowu przestała działać.
Super.
Ten wiatrak naprawiłem. No tak mi się ekstra nim jeździ, że no chyba odkupię go od ciebie.
Nie, ale po co masz go odkupować, jeżeli możesz nim sobie jeździć?
Nie myślałeś?
Przecież to jest bardziej opłacalne, nie musisz mi wtedy płacić.
No tak. No to też coś w tym jest, ale w nieoczekiwanym momencie możesz mi go zabrać, także to też nie jest, wiesz. A w związku z tym, że ma duży przebieg, to chciałem przy 3000 zaoferować, nie? <laughs> Ale chodzi super, naprawdę. Tam rury spadały od doładowania, ten olej to leciał przez dziurawe rury właśnie. Nie wiem, czy...
Tak?
Nie było tego, nie wiem, przez ten rok się coś zmieniło po prostu.
Ale powiem ci, bo może dlatego, bo on po prostu serwisowany już jest u takiego gościa, co wiesz, nie widział takich rzeczy, nie? Jakby...
Ale tego nie było rok temu.
<laughs> Ta nie było.
Słuchaj, no... Jest jaki jest, no nie oszukamy tego, ale pojeździłem, ponaprawiałem, ekstra się nim jeździ naprawdę. A jeżeli chodzi o 107, no to wiesz, no Robert obiecał, że przyjedzie, że pomoże. To tak, jak tak przyjeżdża, to wiesz, to co się będę wychylał, tak?
I nic.
Ja mam co robić.
Nadal jestem chętny.
<laughs> Ta, jasne.
No to przyjedź ubrany porządnie.
Zobacz, jak wyglądasz ubrany, przepraszam, odwrócę kamerę. Robert wygląda jak z Saint-Tropez, <laughs> bo on przyjechał po 107 i bynajmniej nie jest to ta 107, <laughs> tylko nasza była kiedyś czerwona, dzisiaj jest zielona, bo już zarosła. Tak?
No już zielona, tak. I fajny był akumulator, ale już nie ma tego akumulatora.
No dobra, no to co? To ci, czyli teraz ty czekasz.
Zobacz, tutaj jeszcze jest o-ring od odmy. Nie? To dobrze, że zdjęliśmy te głowice. To nie było na wyrost. Mogliśmy ich nie ściągać i to dalej by chodziło, tylko zaraz wycieki, zaraz jakieś reklamacje, tak?
Dobra.
Po co mi to, na co mi to i tak dalej.
To teraz moje pytanie do ciebie brzmi tak. Czyli teraz jest ruch po mojej stronie, rozumiem to sprzęgło.
I głowicę.
Głowicę i turbinę.
Tak, a ja to sobie w ten czas poczyszczę, przepletę drugi łańcuch, wymienię uszczelnię dół, uszczelnię przód, uszczelnię tył, osprzęt, części tu już część powinna być, także
Zamawiamy części. Dobra. Jutro idzie wysyłka do ciebie z częściami od autopartnera, z częścią rzeczy do tego silnika. Część tych rzeczy, które są już wycofane u producentów, musimy poszukać z magazynów prywatnych, tak zwanych.
dokładnie.
Wiesz, na tym.
Super. Taka ciekawostka, bo widzisz, że tu jest silikon, nie? Pod głowicami. Tu silikon jest ze względu tylko na to, żeby nie korodowała uszczelka. I taka cieniutka warstwa jest dookoła, że jak są głowice założone, to żeby tutaj korozja żadna nie wchodziła.
Czyli to nie jest złożone na silikon, ale to prawda jest, że Mercedes używał silikonu do głowic.
Silikonu. Nazwijmy to pastą uszczelniającą, bo to tam, wiesz, z silikonem nie ma za wiele wspólnego.
Ty, dobra, a teraz powiedz mi, chcesz odpinać miskę, czy nie?
Ale tak się potocznie mówi i tak każdy mówi. I tak będziemy to robić. Będziemy zaglądali, ale ja podejrzewam, że sądząc po górze niczego szczególnego tam nie zauważymy.
Znaczy, ja mam nadzieję.
No, <laughs> słuchaj, no, tak zrobimy, żeby nic nie było widać. <laughs>
<laughs> A potem będzie jak z budyniem, nie? Pojeżdżę chwilę, to i z powrotem wraca do mechanika, bo mechanik mówi, no ja nim pojeżdżę, nie? Nie, nie, wiesz, nie,
Dobry pomysł, tylko zatankuj, tylko zatankuj.
on nie działa, nie działa, ja go muszę naprawić. <laughs>
<laughs> Jak zatankujesz, to pojeżdżę, no co?
No wiem, no. A jak ty?
Akurat budynia nie trzeba, bo on tam nic nie pali.
Nic.
To nie, wlewasz i zapominasz w ogóle, że ten... Że jedyny wyciek jaki był, to...
Wiesz od kiedy on się zaczął psuć tak naprawdę ten nasz budyń?
No, kiedy?
Jak sobie go podciągnęliście, jak jechaliście na Classic Auto.
A to już jest, to już jest cofnięte, już jest wszystko zrobione. Naprawdę. Chcesz, to jedź się przejedź.
<laughs> Dzięki.
Chodzi jak zły. Ale to mówię, no to było, wiesz, to była potrzeba chwili i po prostu auto powinno potem trafić do mnie, a nie trafiło, no to tak jest, no.
No bo jeździliśmy nim.
Porozsadzało rury, porozwalało, wiesz, te gumowe łączniki i tyle, no ale już są zainstalowane drugie i jest git.
No i super. No to petarda. No to ja się bardzo cieszę. A w budyniu każdy kilometr kolejny jest dodatkowym plusem.
Jest.
To jest ten samochód, który im ma większy przebieg, tym jest fajniej.
To już tak, to już on przekroczył tą linię taką, wiesz.
Oszczędzania, <laughs> a teraz jest fajniej.
Tak.
<laughs> Prawda?
No do miliona jeszcze mu brakuje, czekaj, 270 tysięcy.
No więc musimy nawet niespełna.
Ale to moment pójdzie, moment pójdzie, coś czuję.
No więc tak. Jak macie trasy gdzieś jakieś dalekie, to budyń.
Tak z ciekawostki, W webparcie tam sprawdzałem wszystkie numery, część tam tych rzeczy, które będzie trzeba zdobyć do niego. Jest dostępny silnik cały, kompletny, nowy.
Nowy. Ale on jest teraz produkowany, czy on jest ze starych zapasów? Jak to jest?
Podejrzewam, że z jakichś zapasów, ale świeci się na żółto, czyli jest do sprowadzenia z Niemiec na palecie.
No dobra, no i ciekaw jestem. Ale do 215 czy 216?
No, ten silnik konkretnie, ten, taki, dokładnie 215,
Okej, czyli 215. Czy silnik od 215 różni się w stosunku do 216?
troszeczkę się różni, ale to takie sprzętowo, osprzętowo, takie rzeczy, wiesz, drobiazgi.
Okej, no.
Ale jako tako jest ten sam.
Dobra. I?
No i
Ile?
no zgadnij.
No, na pewno nic nie przebije SLR-a Mercedesa, no bo to jest, tam masz wyższy poziom abstrakcji.
Aha. No tak.
W Porsche na przykład 997 nowy silnik kosztuje około 200 tysięcy złotych. Znaczy słupek.
Zimno.
Słupek.
A mówimy o kompletnym, bo ja sprawdzałem cenę kompletnego.
Okej. No nie wiem, z 300 tysięcy złotych.
Mało. Naprawdę. Chcesz, to możemy pójść, pokażę, jak mi nie wierzysz.
No nie, no mów, no ile?
Ponad 600.
600 tysięcy złotych nowy silnik?
Brutto. Brutto bez rabatów.
Ale jest jakby.
Ale jest. Czeka na tego kogoś.
Czyli silnik do jednego z tych 777 sztuk jest dostępny nowy.
<laughs> Dokładnie. Za ponad 600.
Fajnie, że mamy te tuleje takie w dobrym stanie. <laughs>
<laughs> I zobacz, ile pieniędzy zaoszczędziłeś, tak?
Co? <laughs> Prawda? Jak nie, w ogóle super.
Już 600 tysięcy w kieszeni. W ogóle
Ty to potrafisz poprawić humor. Z jednej strony przychodzę i mam bardziej rozebrane i w ogóle ten, a z drugiej strony
będziesz wracał do domu, to możesz powiedzieć sobie, że no zaoszczędziłem 600 tysięcy, tak?
jadę do domu powiedzieć to żonie.
<laughs> Wejdź z taką informacją, że
Właściwie to trochę zarobiłem.
no właściwie zarobiłeś, to jak zarobiłeś, to byś się podzielił, nie? Nie?
<laughs> Bo ja przecież mógłbym wydać.
Stówę odpal i będzie <laughs> okej.
<laughs> No nie, faktycznie, bo jak w domu mi tak samo powie?
No to nie wiem, jakie tam zasady masz.
<laughs> To bez sensu.
Tak.
Dobra, to biorę tę głowicę,
Pakujemy i...
sprzęgło i lecimy.
Dokładnie. I widzimy się za miesiąc.
Tak. Jasne, za miesiąc. <laughs>